Okej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio, zapraszam na kolejny odcinek Information. Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo krótki odcinek, dlatego że mam małe problemy z po prostu pewną grą, znaczy pewnym modem. Jest to mod Gothic 2 Podróżnik. Oj, sorry. Po prostu chciałem, żeby w sobotę pojawił się godzinny film z niego, tak na porządek tego wolnego, świątecznego, ale słuchajcie, niestety nie uda mi się tego zrobić, dlatego że złączyłem film w całość, w godzinny film. No i niestety, ale zdarzyła się taka rzecz, że chciałem go wrzucać tak seriami, na 3 razy chciałem go wrzucić. Jednego dnia 33%, drugiego dnia 33% i trzeciego dnia 34%. I wszystko byłoby git, dopóki nie to, że YouTube usunął mi ten film i on musi się przesuwać od początku, co jest niemożliwe, bo ja nie będę miał włączonego komputera 5-6 godzin, nie więcej, nawet teraz pisał, że 12 godzin, żeby owy film się wrzucił, więc słuchajcie, film pojawi się w poniedziałek. Cały godzinny film pojawi się w dwóch częściach, o tej samej godzinie, tego samego dnia, czyli w poniedziałek. Będzie to godzina najprawdopodobniej, nie wiem, taka około 12, więc bardzo zachęcam was bardzo zapraszam do tego obejrzenia go. No i właśnie zobaczycie tą moją niestety nieszczęsną porażkę, dlatego że mam tylko połowę tego filmu, czyli dokładnie 25 minut. I drugie 25 minut niestety muszę nagrać jeszcze raz, więc no mi się tego pewnie nie widzi. No chyba, że ten druga część będzie nieco dłuższa, tam 26, 20, 28, 29 minut, więc tak tylko mówię, bo wiem, że tam pewnie jeśli ktoś czyta informacje na kanale tam z tyłu, a jak się jest kanał informacji, to tam z tyłu są napisane nawet, że premierę ustaliłem na 20 grudnia w sobotę. No więc niestety nie uda mi się tego zrobić, za co bardzo przepraszam, więc no. No chyba, że chcecie jedną część, ale tak chyba nie zrobię, bo to nie ma dokładnie sensu, więc... No więc trzymajcie się następnego tam odcineczka, najprawdopodobniej oglądacie to pewnie w środę, czyli w piątek spodziewajcie się returninga, no więc trzymajcie się następnego odcineczka, no i cześć moi drodzy.